Ona ma taką fajną minę.
Bebe.
To nie wolno ruszać, wiesz?
Bebe.
Fajnie jest w pociągu? Kacper? No fajnie jest. Podoba ci się? A gdzie jesteś? Powiedz, gdzie jedziesz? Tam. A czym jedziemy? A jak robi pociąg?
Nie wolno otworzyć.
Nie wolno stawać, wiesz, trzeba usiąść. Bo pan będzie na nas krzyczał. Nie wolno otwierać oczy. Bo za szybko jedziemy, wiesz? Nie wkładaj paluszków do buzi. Powiedz, czym jedziemy? Ten, tak. Usiądź ładnie, dobrze? Podoba ci się? Zobacz, co tu jest. O, co to było?
He doesn't understand.
Garaż! Garaż widziałeś? Był garaż.
Nie mamy buma.
Nie mamy buma, wiesz, bum został w domku, bo ja dzisiaj powiedzieliśmy, że jedziemy. Czym już płynąłeś? Łódką. Łódką. Teraz jedziesz pociągiem. Pociąg.
O, garaż!
Garaż. Garaż. Tam garaż.
Tam był garaż.
Jeszcze będzie?